WK WK, no.
No ja walę, on 200 daje. Jakaś małpa atlantyczna.
Nie, tobie się już kazama nie da osiągnąć.
Tu jeszcze jesteś coachem i chcesz mnie zdenerwować.
40 punktów i you gonna qualify. Wina, że nie potrafisz latać, wina twoja. Wykorzystałeś całe nieszczęście już w tym momencie.
To już jest po prostu... Nie, no...
To jest hit, nie, to jest hit. Koniec, basta, kwalifikuje się.
Koniec, basta, kwalifikuje się.
Ale mocniej, no co to jest?
Robię kwala. Ej, nie mogę tego... Co? Czemu nie mogę? Ej, lag, halo? Co się dzieje? Przecież Kubx mówił, że już się nic nie może stać.
Dobra, <laughs> może gra chce, żebyś się nie dostał.
Czemu nie mogę?
No i bardzo ładny frag. No i przepięknie kazama, ładnie. Jest do zrobienia 105 z tymi fragami. To jest easy, kazama, to jest easy. Box, box, zakręć. Od lewej, tak, od tej strony, za drzewo, ładnie, przepięknie, kazama. Jakiegoś midgranda możesz zagrać, gdzie dużo osób się nie kontestuje, ładne, ładne zajęcie. Pięknie. Top 11, zaraz najważniejsze placementy.
Mów kiedy?
Od góry, top 8. Nie, nie patrz góry, nie patrz góry, dół, dół patrz jak już. Nice, zajebiście, weź macy, weź macy, weź macy. Masz macy, macy, buduj, buduj, do tych buildów tutaj przyklep się. Tak, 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 leć do zona, kop się ciągle. Ale nie patrz, że to jego build akurat. Taka to jest.
Dobra, i tak jest qual.
To mi się podoba.
Ale kurde, widziałeś później movementkami?
To był movement bota.
Aha, przepraszam, że później cię nie słuchałem, coachu. Ale już byłem, no, wesoły, że mam quala. <laughs> O kurde. Tyle co ja.
Ja pierdolę. Dobra, 71 jest qual raczej.
Też zrobił quala.
Kurwa.
No to trzeba właśnie... Trzeba top jeden zrobić, żeby zrobić arnę, nie? Dobra, jestem.
Bo kazama dzisiaj nie ma, chłopie, przebacz, dzisiaj wygrywasz to jasne.
Tam jest coś takiego, że od jednej strony, jeżeli leci bus, to chłop cię może łatwo zabić z Redaja. Zginąłem już tak dwa razy w finałach. I jeżeli będę miał zły bus, to chyba wychodzę z gry.
Wiesz, że jak wyjdziesz z gry, to ci grę zaliczy?
Nie zaliczy mi gry.
Jest za testowaniem 3-1.
Dobrze, dobrze, okej, dobrze, proszę, wychodzę z gry. Dla was, widzowie.
No wchodź, no wchodź.
Proszę. Dzięki, stary, no to już nie mam earningsów.
Co, jedna gierka mniej już kazama, dobrze zacząłeś, o swą dead.
Nie, to jest bóg. <laughs> To jest bóg.
Jaki Bóg, nie.
No i co tam bałwanie, co tam bałwanie? <laughs>
Nie, zaliczyło ci, zaliczyło ci.
Nie, nie zaliczyło, mam 3. No gdzie mój coach? No on tam leci, no chłop tu leci. Co tam robi? Gdzie jest coach?
Telefon naładować, idę szybko do ubikacji. Jak padniesz na starcie, to jesteś bałwan. Dobra, jestem, jakbyś padł.
To miałbym bekę.
Bo mi na przykład byłoby przykro bardzo.
A ty w tych finałach Kazama miętka faja już widzę grasz na starcie. Tutaj twarda bania zaciśnięte pięści za sami się nie pieści. Dobrze, walnij sobie jednego i lecisz kurna do Sonika. Ogólnie taktyka jest taka, że powinien z Reda jak najwięcej surża nabijać pierwszy tego i grasz potem on i pompa, nie? Nie, nic tu nie nabijesz, czekaj.
Na pewno?
Ja. Ładnie i Mega City rotacja, moim zdaniem.
Mhm.
Albo na górkę zobaczyć są klucze, albo Mega City rotujesz. Nie ma. Nic nie kupuj, nic nie kupuj. Pompa tylko weź, weź. I redaj, redaj, zobacz za redaj za skrzynką był chyba.
Nie ma. A jest.
Jesteś ślepy? Ty, bo zielonego miałeś tam mordę jeszcze. No za skrzynką, za Cobra DMR-em masz, no!
Zamknij mordę, no co ty mi będziesz tu krzyczał? To jest coach? Jak mi krzyczy i denerwuje zawodnika?
No, że krzyczę, żebyś zrozumiał, no! Leć na Mega City zara, jak nabijesz coś. A na nic jest chłop? W górę wlatuje jeden, jeden ci od pleców wali. Skrzynka, poka. Blisko cię jest skrzynka, raszuj skrzynkę, raszuj, ej patrz. A, raszuj skrzynkę, raszuj skrzynkę.
Dobrze, dobrze, lecę. Raszuję.
Kurna, ale timing. Ale timing.
Co robić?
Nie bij się, nie bij się o to, musisz innej poszukać. Na obrzeżach szukaj skrzynki, te skrzynki zazwyczaj na obrzeżach się respią, jak jest 11 aż.
Prawej chyba szukać. Tak.
Musisz skrzynkę znaleźć, musisz, musisz. Musisz coś chłopowi oddać, jak go widzisz.
Ja się nie widzę. Jakiś cichy ninja.
Jeśli coś, chłopy, stepy. To nie jest najgorsze, co robisz teraz. No gdzieś tu jest, uważaj.
Co teraz? Jak ja pójdę, to on mnie będzie walił. Spider?
Ta, od razu spider. Czujesz box.
Wsadzić się do niego?
A, ty chcesz do niego teraz wbijać w tym momencie, no cię pojebało chyba.
Niezły coach, że wyzywa swoich podopiecznych.
Nie wyzywam, chłopie! No, uważaj, żeby z prawej strony ci chłop nie wywalił zaraz daszką, on tam sobie, ale może ci zaraz wybombić.
Tak. Od lewej bardziej czy prawej?
Tak jak ten chłop rotuje, tam za tym chłopem. Od Spidey od razu będziesz rotował. Zona i boksik tutaj. Dawaj, boksik. No i masz tutaj zonę, no jest zajebiście, na dole. Jeszcze na dole możesz metal farmić tutaj w ogóle pod tym.
Mhm.
Moim zdaniem skup się teraz na przemienianiu tego i masz zajebiście.
Czy ja mam 50 tylko ponad.
50 i musisz szukać surża, to prawda. Jak zaznaczymy? Wziąć. O! Nice, zajebiście. Na spokojnie, na spokojnie, leć do zona. Jest git, jest git. Jakiś midgroundzik, nie low ground, nie low ground, jakiś midgroundzik, jakiś midgroundzik. Jest git, jest. O, popatrz w boksie? Nie, dobra. Leć do zona i wybuduj boksa w zonie teraz. I wtedy będziesz szukać fragów.
Nice, boksuj się. Nice, możesz go kojarzyć, dawaj go. Nice, zajebiście. Boksa swojego stwórz całego z metalu, siorby miał, masz wszystko z niego. Bierz, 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 bierz. PMA weź, zaredaja. Dawaj, dobrze, dobrze.
Gdzie na górę?
I tutaj midgun, zostań ten midgun, tutaj midgun, zajebiście. No tutaj, tu, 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 tu. Uważaj, ściana jest twoja, to chłopa box. Nie podmijaj, nie podmijaj go. Tera, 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 tera.
Jaki low grant?
Midgun, midgun, trzymaj się, midgun. Logan na razie nie ma co. Logan cię zabije. Idzie w bok, od lewej w bok. Rotuj od razu, rotuj od razu, rotuj od razu. Midgun, midgun, trzymaj się midgunda, trzymaj się midgunda. Uważaj. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Masz dużo masa, 500, 300 metalu. Zaraz on. Nice, nice, weź z niego wszystko, weź z niego wszystko. Mini weź. Tak, tak, dobrze, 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 dobrze. Nie ma nic więcej, nie było nic więcej. Midgun, midgun albo Logan możesz nawet. O, to jest dobry, jest git, zostań, zostań. Do przodu jeszcze rozszerz sobie do przodu jedną kratkę. Nie twoja podłoga tam była, jest git, jest git. Podmienię ci. Jest twoja ścianka tam po lewej.
Sok?
Nie wiem, ile masz AP, bo reklama zasłania. Popatrz w boksie. Nice, jeszcze jednego masz, jeszcze jednego masz. Dobra. Sogi do zona, instant zone, nie możesz za dużo przytankować. Nice i zajebisty trayer po prostu znajdź. Do zona instant. Zajebiście. Jest git, zostań na premierze, jest git, jest git, jest.
Jestem w zonie?
Ta, jesteś, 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 jesteś. Teraz cię nie ma, teraz cię nie ma, teraz cię nie ma.
To już full late grać?
No graj lejta, graj lejta.
Kurde, nie widzę zona. Mam zona?
W zonie cię nie ma, nie ma cię w zonie!
Gdzie jest mój zone? Gdzie jest mój zone? Nie widzę, no jestem daltonistą, nie widzę tego zona, stary. No jak mam wygrać grę, no? Nie, no jestem tak dobry i nie umiem, nie mogę wygrać gry, no.
A wiesz, że ty byś tam grę wygrał, jakbyś tego nie strollował? Ale ja też tam zona nie widziałem akurat tam. On ma może jakieś dziwne kolorki. No trudno, no ja już też takie gierki miałem.